Hej, witajcie dzisiaj na Ama Zone Box. Pokażę Wam dzisiaj maść taką, jedną z, z kilku, którą używam na przykład y, przeciwbólowo albo na przykład rozgrzewkowo do, do biegania. Tam kolana jak mnie delikatnie gdzieś bolą, czy czuję, albo po prostu jak chcę, żeby mi się rozgrzały, to y, wtedy stawy sobie y, smaruję. Tu mam dzisiaj Voltaren Max. Generalnie zawiera to diklofenak, tu jest duża dawka, dwadzieścia trzy miligramy, to przeważnie jest około dziesięć miligramów w innych, więc tego jest tutaj no, jest sporo, można powiedzieć. Maść fajna, pokażę Wam konsystencję. Jest zamknięcie takie, otwieramy to przez przekręcenie. Generalnie praktycznie taka barwa, no bezbarwna, ale wiadomo, jak wycisnę, no to ona takąś tą barwę ma. Bardzo łatwo się smaruje. Szybko się to wchłania, potrzeba chwili dosłownie, żeby się to wchłoniło i można też od razu się ubierać. Maść dobrze działa, działa i przeciwbólowo, ale i dobrze tak rozgrzewa, nie przegrzewa, nie czujemy palenia żadnego. Jest taka i z jednej strony chłodząca, ale z drugiej rozgrzewa te stawy. Na przykład jak posmaruję na bolące kolano i założę od razu ubrania do biegania, to jest, jest dobrze, czuję po prostu fajny efekt, nie ma takiego dyskomfortu, że te stawy takie są zaspawane, tylko one fajnie pracują i w tym biegu to naprawdę pomaga. Używałem też innych maści, pokażę je też tam na innych filmach. Bywa, że na przykład jest uczucie palenia i to wkurza. Jest to trochę jednak przeszkadzający efekt. Tu jest bardzo dobrze. Nie jest to maść tania, no ale jest tutaj sporo tego, tego środka, tego diklofenaku, bo tutaj jest głównie ten diklofenak, spora jest ta dawka, ale jak potrzeba, no to fajnie działa. Już to czuć, jest taki z jednej strony chłodzący ten efekt, a zaraz on ten staw po prostu rozgrzewa, więc jak coś boli, to, to można to używać. Ja generalnie przy bieganiu smaruję tym, czekam chwilę, a potem po prostu startuję swój, startuję swój trening.
Rozpoczęto ćwiczenie. Wstrzymano ćwiczenie.
Także jak macie ochotę, możecie spróbować. Dobra konsystencja, e, łatwo się to nakłada, tubkę można wszędzie zabrać. No ciekawa opcja. Pozdróweczki.